Siemaneczko, tutaj Konik. Dzisiaj będziemy grać w Age of Civilization 2, Age of History 2, intro.
As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Dobra, no to gramy. Taki scenariusz to jest, nie wiem, Modern World, ale to są jakieś wojny domowe takie. Grałem sobie. Polska jakie ma wojny domowe, Niemcy, Francja, Spain, czyli Hiszpania, Italia. Tam nie wiem, to są jakieś sojusze, na przykład my mamy taki. United Civilization Front, to jest jakiś też sojusz, to jest taki, no, jest bardzo fajnie. Tutaj rozdamy nasze punkciory. Chyba Population Growth i Economic Growth bym dał. Te rzeczy są bardzo ważne. O, dobra, jeszcze na coś może produkcji. Dobra. Mamy 25K armii i kogoś zaatakować, nie wiem, na przykład taką Słowenię, ale ona ma sojusz, tak mi się zdaje. No ma sojusz. Tak. Ma sojusz, no nie wiem, to jest jakieś małe państwo, ale nie przejdę tu. Albo zdelegalizować to, no nie wiem, albo nie wiem, kurde, kurde. Czekajcie, muszę tutaj ten ekran dobrze ustawić. O, na przykład tak. Dobra. Albo na razie po prostu ulepszyć gospodarkę, dobra. Bierzemy tax, czyli podatki na full. Dobra, no 20%. Researcha na 5, a to na no tak, żeby był plus. No 34%. I może ja na razie. No dobra, dobra. Teraz tylko pominianie tury, więc tutaj Niemcy się biją, chyba Trzecia Rzesza ta wygrywa. W Polsce wygrywa, nie wiem na razie kto, ale przegrywa Republika Polski. W Ukrainie wygrywa chyba ta Ukraina zwykła albo RP. R. Więc ja na razie może zrobię cięcie i wrócę, jak trochę pieniędzy się zarobi w ogóle. <clears throat> Niezbyt dużo pieniędzy się nazbierał, ale postanowiłem, żeby dać na goodsy, czyli dobrocie, tak więcej, trochę więcej procent i na to o. Więc na przykład tak. No i jeszcze poprawić z kimś relację. Tylko na razie nie wiem z kim, na razie no na przykład z tymi naszymi kolegami z naszego sojuszu na pewno. No i tu nie można. I tu jak Polska jakaś będzie dominować też z nią i Austrią poprawić relacje, nie wiem, ale poprawię, bo oni mają też sojusz jakiś swój. Nieduży, ale sojusz. Więc nie fajnie, tu Francja też ma wojnę domową. Dobra.
To jak coś się będzie dziać, to chyba, no, przywrócę nagrywanie. Już jestem i chyba zaatakujemy o to. To jest Austria. Kurde, nie wiem właśnie, oni trochę mają dużo jednostek, a ile mogę na prowincję? Tak 14 koła, interesująco. No nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie, no. Ile to kosztuje takie? Och, no nie, nie jestem taki bogaty. Albo jakieś mniejsze państwo, ale tu mają swój sojusz. Tą Rumunię. Tak z wiadu. To jest ten, nie mają od nikogo. Nie, tak od Hungarów, od Czech. No, Hungary to są Węgry, Węgry. Więc nie wiem właśnie, czy nie stąd chyba ich zaatakujemy. To. Mam tutaj dobry pomysł, więc zrobiłbym armię. Tylko ile? No nie wiem. No widzowie, nie wiem, dopiero sprawdzę nagrywania, to się nie nagrywało. Ale działo się tyle, że podbiłem tu takie dwa małe państewka. Że tam Niemcy wygrały zwykłe wojnę domową, powiedzmy. W Niemczech, w Polsce Polska wygrała zwykła. Tam brałem pakt o nieagresji itp. Tak, tutaj podbiliśmy takie państwo o nazwie, znaczy trochę podbiliśmy i Romantic Union i zwasalizowaliśmy ją. Zwasalizowaliśmy Mołdawię i chyba tyle, tak mi się zdaje. I właśnie mieliśmy wracać do stolicy naszej, pięknej, i planować chyba podbić tą Polskę, Republikę Polską. Więc to zrobimy teraz. Więc nie obrazicie się, jak sprawdzę, czy się nagrywa. Tak. Czy się nagrywa? O, nagrywa się, więc spoczko. Dobra, to ten, niech się przejdą. No i trochę tracimy, ale nieważne, bo mamy dużo hajsu i w ogóle. Więc niech idzie tutaj to do naszej stolicy, no. Gdzie? Mamy takich dwóch wasali właśnie. Gdzie to był wasals? Takich o, Mołdawia i ten Union. Dobra, to tak, nasza armia jest tu, więc ja trochę będę pozbierał hajsu, tak 200 cośka. Albo w sumie... Bo w sumie nie wiem, czy już nie zaatakować Polski, bo w sumie Polska to nie jest zbyt mocny kraj, ta republika. I to jest jeszcze dolnie te tereny Polski, Nowa Sól to największa prowincja, w sensie o ludność chodzi, więc tak mi się zdaje 30k ekonomii, 120, więc tak mi się zdaje, że możemy ich zaatakować.
Kłodzko, tylko jakby to zrobić, bo to trzeba całą granicę obstawić. Nie wiem, 4K na prowincję? Nie wiem. To ja chyba tak bym zrobił, 4K na każdą prowincję, więc... Widzowie, ja nie wiem. Nagrałem wam tyle odcinka, tyle się działo, ale oczywiście zapomniałem, że ja enterem stopuję nagrywanie. Jak ja zapisałem jakąś jednostkę gdzieś, to mi się stopowało nagrywanie. No dobra, no to wam powiem ustnie, co się działo. Podbiłem Lesser Poland, czy tam jakąś Polskę, nie wiem, tak Polskę, tą republikańską. Tutaj Lesser Poland zwasalizowałem oraz tutaj wziąłem, no, o nich troszkę prowincji. Co ta Białoruś robi? Czemu ona jest taka dużo? O Boże, ale się dzieje, mamy kolejne mocarstwo, ja się go boję. Więc tyk i pakt nie agresję. Więc nie fajnie. No i chyba resztę wam mówiłem, to też zwasalizowałem. Dobra, więc nie fajnie. Ogólnie brak mi słów do tego, że... Wyliczę się napiję, sorry. No brak mi słów do tego, że że zapomniałem o tym, że tak się dzieje, więc nie polecam wciskać Entera podczas nagrywania, jak ma się skrót. Dobra, więc dużo się nie działo, ale też mamy za duży przychód, więc bierzemy tu 30k. No czemu te researche się nie chcą robić? 10, tu 50. Więc fajnie. Więc tak, kolejne plany nasze. To szczerze mówiąc, zawiążę jakiś lepszy sojusz i wchłonąłbym na moich kolegów oczywiście. Takie Niemcy. Lubią mnie? Lubią. No bo taka Polska. Lubi mnie? Lubi. Więc tutaj jest minus 40, a tu jest minus dużo. No to dobra, nie lubią mnie. Ale z Polską taką. Alliance bym... No nie, i też mają kory na mojej prowincji, więc mnie nie lubią, więc nie fajnie. Oj, oj, oj. Dobra, to zbieram hajs. O, tutaj właśnie trzeba też no, żeby ludzie się nie buntowali. Tu mamy coś tu, no to bierzemy income production. No wow. Tak, i mamy tu też za dużą armię, więc chciałbym ją jakoś spożytkować. Na przykład zaatakować taką Austrię. Austria, tak. Ja chcę wchłonąć ją. Dobra, no to to robimy. Zbieramy hajsik. 200k starczy może. Dobra, tu mamy tu produkcji, czy tam chyba. Dobra, ja tam, sorry, za snapa, sprawdzę, czy się nagrywa, może znów się nagrywa. Nie, no teraz się wszystko nagrywa, jest good. 60 FPS-ów. Dobra, no ale film miał być taki długi, byłby, jakby mi nie ucięło tego wszystkiego, to by to trwało z godzinki, ten film, a tak to taki krótki będzie, więc przykro. Dobra, szybko. Oj, co tu się... O ja, Austria, ja chciałem was podbić, czemu wy niszczycie Niemcy?
O Boże, no sorry, no Niemcy. Brak mi słów. Brak mi słów normalnie. Ale ja też to ja. Polska ma bitwę z Niemcami, ja nie wiem, nie wierzę w tą grę. Więc ja bym... To jest Ukraina RP ta dziwna, wojna ma z Polską. W sumie mógłbym też ich... Nie wiem, kurde, nie wiem co atakować, szczerze bym mój sojusz zlikwidował. Albo nie był zły pomysł, zły pomysł. Więc bierzemy 200 hajsu i niszczymy Słowację. Przepraszam, droga Słowacjo. To dla twojego dobra. Musimy was uchronić przed gigantem o nazwie A. Sorry, znów nacisnąłem Enter i... Ja nie wiem. Ale znów się wyłączyło nagrywanie i nie pamiętam w jakim momencie. Więc wam powiem, że zaatakowaliśmy, wywaliliśmy z sojuszu Słowację i ją zaatakowaliśmy, więc atakujemy ją. No, teraz naciskam spację i się wyłączyło nagrywanie, czy nie? Chyba nie, chyba nie. Dobra, zrobimy teraz chwilowe cięcie, bo miałem problemy. Dobra, ale musimy zniszczyć tą naszą piękną, piękną, bardzo piękną. No i znów mi zatrzymało nagrywanie, nie wiem co się dzieje. Ale dobra, tutaj atakujemy to, znaczy oni nas się wbili w nas, więc nie fajnie. Bardzo niefajnie, no i znów jeszcze bardziej się wbijają, ja nie mogę. Nie wiem, czy nie wezwać tych do pomocy. Bungary, Czechów. Nie. Tych Węgry, no Węgry. Robimy tak. Jestem znów po raz setny. O, ja nie wiem, teraz nie nacisnąłem chyba Entera. Tak mi się zdaje, nie wiem. Ale tutaj zniszczyliśmy Słowaków, bo się wbili nam na plecy. W sensie no. I teraz podbiliśmy chyba całą Słowację. Prawie jeszcze musiałem wezwać do pomocy naszych kolegów z sojuszu Czechy. Ponieważ, znaczy nie musiałem, tylko wezwałem, nie wiem czemu, ponieważ by mnie inaczej zjedli, więc nie fajnie. Nie fajnie, nie polecam Słowacji, bo wbija się na plecy, tak się nie da grać, dobra. Teraz nasza Słowacja jest cała nasza, więc bierzemy ją i tak nie da się wziąć i to bardzo jest możliwe. Ach, dobra. Całą Słowację dla nas. Całą, no może nie, bo Czechy coś ukradną oczywiście i to nasze. No nie. Ja, dobra, chodzi tak, cyk. Jak nagrywanie się też wyłączyło, czy nie? Teraz nie nacisnąłem na swoje. Dobra, nagrywamy. Dobra, to tak, mamy dużą armię i to bardzo dużą, więc Czechy, Węgry znaczy. Dobra, tu Ukraina się wbija w naszą piękną Polskę. Tutaj, o Boże, tu jest jakaś wielka, Luksemburg, tu jest jakaś wielka wojna, brak mi tu nasze Niemcy hitlerowskie, fajne. Nie wiem co teraz z tą armią, bo jest bardzo duża i jest to, więc no nie chcę was zniszczyć, ale no wiecie, trzeba. Dobra, nie, spokojnie. Bierzemy całą armię do naszej pięknej Pragi, naszej pięknej stolicy.
Całą armię, co do jednej jednostki. Potem mamy obóz, który zmniejsza utrzymanie wszystkiego, wszystko co się rusza, więc sprawdzę, czy się nagrywa. No wiecie, muszę sprawdzać. Dobra, nagrywa się fajnie. Dobra, cała armia idzie. Jesteśmy bardzo biedni teraz, o. Bogaci. Dobra, dalej biedni. O, już hajs się zgadza. Pięknie, dobra. No jeszcze co? Dobra, ale trzeba... Dobra, piękna Polska wygrała, pięknie im idzie. A jakbym chciał sojusza. Ale bliżej, jakbym wywalił aliansy, ale mają want to... No, moja prowincja. Więc nie lubią mnie przez to. Ja tu jest wielkie wojny domowe, że ja nie wiem, co idzie. To jest Austrię tak, żeby się wbić. To by było też interesujące, ale ja się boję, więc nie. Ulepszymy naszą piękną stolicę. To, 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 to. Farma. Uniwersytet. Jagielloński normalnie. Dobra, dobra. Teraz trochę bym jednak dał więcej na Goods 2.5, to na inwestycje 40. Ile mamy hajsu? Nie najgorzej, więc fajnie. Dobra, no to nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, bo miał trwać dłużej, no ale coś nie pykło, więc chyba dziękuję za oglądanie, widzowie. Tu mam was, subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.